Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w naszej ziemi obiecanej w maju. A ten w tym roku jest mocno, powiedziałabym, marudny. Jeżeli jednego dnia trafia się nam tutaj w Wielkopolsce osiemnaście stopni, tak jak dzisiaj, jest przyjemnie i naprawdę ciepło, a tutaj jest ta rabata, która jest zawsze jedną z tych najcieplejszych u nas w ogrodzie, to w kolejnych dwóch, trzech dniach jest chłodno, dwanaście dziesięć stopni. I co za tym idzie, noce też są chłodne. I dosłownie trzy dni temu nasz sąsiad, pan Janek, e, przyszedł do płota, bo my bardzo często przy płocie ze sobą rozmawiamy. Zupełnie jak to mieli e, filmowi bohaterzy Kargul i Pawlak, tylko że my mamy znacznie, znacznie lepsze relacje. I właśnie rozmawiam z panem Jankiem i mówi mi tak: sąsiadka, byłem dzisiaj rano u ciebie tutaj przy płocie, bo chciałem zobaczyć, czy pomidor jest cały, bo jedną sadzonkę pomidora wsadziłam do podwyższonej rabaty. Okazało się, że sąsiad dzień wcześniej kupił drzewko cytrynowe. Zostawił je na noc, a patrząc przez okno na budynki gospodarcze zobaczył szron na dachu i się przestraszył, że jego drzewko cytrynowe zostało ścięte przez przymrozek. Dlatego najpierw przyszedł do nas zobaczyć, jak tam pomidor, ponieważ no, powiedział, że to jest taka pierwsza oznaka, tak on jest bardzo delikatny, wrażliwy na przymrozki. Nasz pomidor przetrwał, co oznaczało, że jego drzewko cytrynowe też będzie się miało dobrze. No i tak właśnie jest z tym majem w tym roku. Tęsknię za takimi pogodami jak ta dzisiejsza. A tutaj rano, no cóż, chłodnawo, mocno chłodnawo, wieczorami również, nie mówiąc o nocy nawet. A w dzień, tak jak dzisiaj, jest fantastycznie. Wczoraj sobie z Dawidem piliśmy kawę w ogrodzie, ale już pod wieczór było naprawdę chłodno. I z tego, co prognozują specjaliści, no to możemy spodziewać się kolejnych ochłodzeń. Cóż, maj nas nie rozpieszcza. Dawid stwierdził, że lepsza taka pogoda, kiedy wchodzimy stopniowo, powoli w te cieplejsze temperatury, aniżeli te gigantyczne skoki, tak jak na przykład to miało miejsce w zeszłym roku, albo tak jak mieliśmy w kwietniu dwadzieścia sześć stopni u nas tutaj w Kaliszu. Rozgadałam się. Taki tytuł właśnie, taki początek naszego filmu. A o czym on będzie? Tak w ogóle? Kochani, byłam wczoraj, w ogóle wieje bardzo i widzę, jak kamera się tutaj rusza, więc wybaczcie te techniczne problemy. Przy kolejnym, no właśnie, przy kolejnym ujęciu postaram się to naprawić, albo dajcie mi sekundkę, zrobię to teraz. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. O czym dzisiejszy odcinek? Byłam wczoraj zupełnie przypadkiem w sklepie ogrodniczym pani Pauliny, mojej ulubionej ogrodniczki, tutaj z Kalisza, i kupiłam kilka sztuk kwiatów. W większości znane mi i nawet mam je, wszystkie znam i nawet większość mam w ogrodzie, tylko gaury do tej pory nie miałam w ogrodzie i się skusiłam, bo, bo właśnie była w kolorze białym i różowym. Kupiłam różową i o tym właśnie chciałabym powiedzieć, o tych nowych kwiatach, które dokupiłam do naszego ogrodu.
Bo tak sobie myślę, niby już po, powoli, powoli wypełniam te rabaty, ale nadal znajdzie się kilka centymetrów wolnej przestrzeni, aby wsadzić na przykład kolejną cebulę. Mieczyka na przykład. Przepadam za mieczykami, bardzo lubię jako kwiaty cięte do wazonu. Co roku je mam. I ja już wspominałam w poprzednim odcinku, że ja traktuję mieczyki jako kwiaty jednoroczne. Po prostu nie wykopuję ich jesienią, za dużo się jesienią dzieje, nie mam na to czasu albo chęci, albo jedno i drugie. I zostawiam po prostu cebulę na pastwę zimy. Jeżeli odbiją, to cudownie, jeżeli nie, to kupuję kolejne cebule. Oczywiście można się poświęcić, można je wykopywać i mieć je z roku na rok te same. Kupiłam kolejne opakowania, dzisiaj Wam je pokażę. Może zdążę któreś wsadzić do gruntu. Pokażę Wam też drugą z naszych skrzyń na podwyższoną rabatę, bo jest prawie gotowa. Ten proces trwa, bo chcemy mieć trzy takie skrzynie docelowo. Dawid właśnie pomalował wczoraj drugą, jeszcze będzie skrzynia taka podwyższona, naprawdę już wysoka na truskawki. Gdy mieszkaliśmy w Anglii, to jeździliśmy na taką plantację owocowo-warzywną, gdzie właśnie truskawki były na takich podwyższeniach. To było mega wygodne, bardzo komfortowe. Wchodziłeś z koszyczkiem, który dostałeś właśnie przy takim kiosku na tej plantacji. Mogłeś najeść się dosyta, nazbierać i za te nazbierane owoce lub warzywa płaciłeś. I właśnie tam truskawki były hodowane w taki sposób na podwyższonych takich skrzyniach. I taką sobie chcemy też stworzyć. To będzie trzecia. Na razie mamy tą drugą, w której będą pomidory. Ok, kochani, pokażę Wam teraz cebulę mieczyków, no i zaczynamy. Myślę, że macie taki moment teraz, aby zrobić sobie herbatę albo kawę, może jakieś ciastko na przykład. Te nasze filmy zazwyczaj w ten sposób oglądamy, pijąc coś, podjadając. Dlaczego by nie? Ja idę, ja idę po ce-, <laughs> ja idę po cebulę mieczyków, a Wy wstawiajcie wodę na herbatę. Zapraszam Was do tego odcinka. Czy kojarzycie takie sytuacje, gdy kupujecie w marketach spożywczych i już płacicie, niezależnie czy to jest kasa samoobsługowa, czy kasa, przy której pani lub pan obsługuje, że jest tam bardzo dużo jakichś batonów, środków przeciwbólowych, może baterii, ale również różnych kwiatów. I o tyle co, na te batony już tak łatwo się nie nabieram i nie kupuję ich w ostatnim momencie, o tyle te wszystkie cebule, no cóż, to jest właśnie taki zakup. Trzy dni temu byłam na zakupach spożywczych i wyszłam z moimi batonami w postaci mieczyków. I mam tutaj trzy Trzy różne. Ten ma nazwę po prostu niebieski, chociaż sądząc po opakowaniu on będzie raczej fioletowy i bardzo mi się ten kolor podoba. Jest klasyka gatunku dla mnie, Priscilla. Mieczyk piękny o tak naprawdę trzech kolorach. Jest beżowy, środeczek ma lekko żółty i brzegi kwiatów są różowe. On jest przepiękny, co roku go mam w ogrodzie. Nie kojarzę, czy przetrwał z roku na rok, ale tak jak Wam mówiłam, po prostu dokupuję każdego sezonu na dany sezon właśnie. I Jessica, kolor lekko pomarańczowy, brzoskwiniowy, taki łososiowy, przepiękny. I te trzy paczuszki są gotowe do wsadzenia. W każdej z paczek mam trzy, nie, nie trzy, tylko siedem sztuk. I pomyślałam sobie, że w tym roku zrobię tak. Część będzie w rabatach, jako ozdoba rabaty, ale część też wsadzę do naszego zieleniaka, bo w tym roku w końcu w tym zieleniaku jest tak czysto, jest uporządkowane to miejsce. I wsadzę po prostu moje mieczyki jako kwiaty cięte. Nie będzie mi ich żal uciąć ich do wazonu stamtąd. Bo wiecie, kiedy taki mieczyk jest na rabacie, wyłania się, tak jak na przykład teraz czosnki albo pozostałe kwiaty, to troszkę go żal, bo jest piękną ozdobą tego miejsca. Ale jeżeli wsadzę go właśnie do zieleniaka na kwiat cięty, to już tego żalu nie będę miała. Dzisiaj wieje, słuchajcie, niesamowicie. Słyszę, jak róża tutaj ociera się po prostu o, o budynek, o rynnę. No co zrobię? No nic nie zrobię. Mieczyki w takiej formie u nas i od razu do Was pytanie, czy lubicie mieczyki, szanowne panie, szanowni panowie, bo mam takie, znam takie osoby tak prywatnie, które nie lubią mieczyków i dla mnie to było takie ogromne zaskoczenie, bo ten kwiat jest dla mnie takim iście wakacyjnym. E, przepadam za nimi właśnie w wazonach. Może nie są drogie, jeżeli pojedziemy sobie na ryneczek i kupimy, ale kiedy wyłania się z gruntu i widzisz te kwiaty, które się pojawiają, no to to jest po prostu fantastyczne. Dlatego ja właśnie swoje wsadzam do gruntu, chociaż zdarza mi się czasami, nieczęsto, kupić też takie właśnie z ryneczku. Ryneczka? Ryneczku? Ryneczku chyba. Dobrze, pokażę Wam teraz kolejne z kwiatów, które kupiłam właśnie u pani Pauliny. Przyniosłam pierwszą paletkę z kwiatami i zacznę może od dali. Tej konkretnej odmiany nie znam, nie było to dla mnie istotne. Mogę potraktować te kwiaty jako jednoroczne, podobnie jak mieczyki. A może się okazać, że, że jednak wykopię karpy jesienią. Zobaczymy, czas pokaże. To, co bardzo podoba mi się w tych kwiatach, jak te pędy cudnie wychodzą poza tą kępę liści. Wczoraj, gdy przyjechaliśmy do domu, ja od razu podcięłam sobie te kwiaty i Dawid później nieświadomie zapytał mi się, a skąd my już mamy kwiaty dali w domu? Nie połączył faktów, nie połączył kropek, że <laughs> podpędzone dalie przywiozłam od pani Pauliny. Mam dwie takie sadzonki.
I nie podjęłam jeszcze decyzji, o tu jakiś liść, liść się oberwał, nie podjęłam jeszcze decyzji, gdzie będą wsadzone do gruntu, ale nie zostawię ich raczej w żadnym koszu, raczej pójdą do gruntu. Mam też różową szałwię. To też nie jest nowość dla mnie. Mam już taką szałwię u siebie w ogrodzie, ale tak bardzo ją lubię. Pomyślałam, że dokupię. Mam, mam trzy i chyba na frontowej rabacie będą się pięknie prezentowały razem ze stipą, bo kupiłam również właśnie stipę i tak pomyślałam, że one tutaj bardzo fajnie się mogą razem prezentować. Również tutaj, w tym miejscu mamy szałwię, co prawda fioletową i ona tutaj już jest od wielu lat, ale ta różowa jest urocza, jest śliczna i pomyślałam, że takiej sadzoneczki nigdy nie za dużo. Zresztą, popatrzcie, jak te kolory fajnie ze sobą współgrają. Kto wie, może nawet gdzieś koło siebie będą wsadzone do gruntu. Piękne są. Druga paletka z zawartością. Mamy tutaj stipę, ponytails i jest gaura. To jest roślina, którą po raz pierwszy będę miała w ogrodzie. Słyszałam o niej, oglądałam właśnie w Garden Answer wielokrotnie i w końcu się skusiłam. I zazwyczaj, kiedy jakiś kwiat jest dla mnie zupełnie nowy, to ja go powolutku wprowadzam do ogrodu, bo chcę się go nauczyć. Nie chcę go potem zazwyczaj przekopywać z miejsca na miejsce, tak jak było na przykład w przypadku wieczornika damskiego i widzę różnicę. Wieczornik damski nie przepada za przesadzaniem. I ten, którego nie przesadziłam, jest naprawdę wysoki na metr, metr dwadzieścia, a ten, który przesadziłam tej wiosny, maksymalnie osiemdziesiąt centymetrów. Musiałam go mocno podlewać. Na szczęście wszystko się udało, on się zaklimatyzował w swoim nowym miejscu, ale zobaczyłam właśnie, że lepiej stopniowo wprowadzać roślinę, aniżeli później właśnie przesadzać gdzieś, bo niektóre z tych roślin nie przepadają za tymi przesadzeniami. Gaura różowa, miałam do wyboru jeszcze białą. Ona wyrośnie na jakieś osiemdziesiąt centymetrów i te kwiatostany będą wychodziły ponad liście. Wygląda już teraz ślicznie, nie mogę się doczekać, jak to będzie właśnie w lipcu, w sierpniu, nawet we wrześniu. A do tego stipa. Ją kupiłam w zeszłym roku właśnie jako jedną sadzonkę, taką malusieńką i wsadziłam do donicy. I już w tym roku, to jest jej drugi rok, nadal w tej samej donicy. Całą zimę wytrzymała w donicy na chłodzie, na wietrze i dopiero kiedy ją podcięłam zupełnie, jak już była e, czas na nią i przychodziły te chłodne noce, lekkie przymrozki, to ja przez kilka nocy chowałam ją do budynku gospodarczego. I pięknie się rozrosła. I pomyślałam, że te stipy wprowadzę na rabatę frontową. Tam jednego takiego zielo, zimozielonego krzewu się pozbyłam i właśnie w jego miejsce będzie wchodziła stipa. Mam nadzieję, że, że wytrzyma tam. Zobaczymy, jak zwykle czas pokaże, ale to jest przecudny, przecudna trawa.
Bardzo przyjemna w dotyku. No i ten kolor soczysty, zielony jest śliczny. To jest moja druga paleta. A teraz przejdziemy sobie pod nasz biały płot. Zrymowało się, pod nasz biały płot. Tam mamy tawułki między innymi, które z malusieńkich e, e, kłączy wsadziłam w zeszłym roku do, do gruntu i teraz się lekko już fajnie tak rozrosły, ale nie, e, niestety, <laughs> stety chyba tak naprawdę, skusiłam się i kupiłam gotową, piękną, wyrośniętą taką sadzonkę u pani Pauliny i teraz wam, właśnie chciałam ją Wam pokazać. To zabieram z powrotem. Postawię przy budynku gospodarczym, bo dzisiaj będzie czas, e, dzisiaj, mam nadzieję, że dzisiaj, chociaż część wsadzę do gruntu. I idę po tawułkę, pokażę ją Wam teraz. Przy naszym mikrosadzie mamy rabatę, którą stworzyłam w zeszłym roku, tak od zera. Przekopałam tutaj tą trawę i wsadziłam na początku właśnie tawułki, potem dosadziłam jeszcze brunerę i bodziszka. Tawułki lubią półcień i to takie miejsce właśnie jest idealne dla nich. Ta sadzonka jest kupiona właśnie wczoraj, mocno już tak fajnie rozrośnięta. Tutaj już kwiatostany się pojawiły, one będą w kolorze łososiowym. Ten kolor bardzo lubię w, w ogrodzie, tak samo zresztą jak tutaj mamy łososiowy kolor, tak samo mieczyki są też, ta jedno opakowanie w takim łososiowym, brzoskwiniowym kolorze. Co prawda, tylko na tej rabacie do tej pory miałam tawułki, ale tą wsadzę na front, po prostu dołożę do tych kwiatów, które już tam są. Śliczna sadzonka, taka powiedziałabym mięsista, mocno zbudowana, no radość dla, radość dla ogrodnika, dla oczu ogrodnika, szczególnie jak już zakwitnie. A teraz jeszcze słowo w temacie warzyw, a nie kwiatów. To jest nasza druga skrzynia na podwyższoną rabatę, prawie skończona. Trzeba jeszcze tutaj przymocować te listwy górne, pomalować je, wyścielić folią, później wypełnić ziemią i w tym sezonie ta skrzynia będzie przeznaczona na pomidory. Mam tutaj przygotowane pomidory koktajlowe, sadzonkę i tak samo wysiałam swoje, zobaczymy jak to pójdzie z nimi, malinowe. Piękny kolor, to jest właśnie to Green Apple firmy Flügger. Zazwyczaj właśnie, nie zazwyczaj, zawsze używamy tego koloru, tego odcienia lub R A L siedemdziesiąt trzydzieści trzy. Stabilna, mocna konstrukcja. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, że w końcu w tym sezonie mogliśmy poświęcić czas na to, aby takie skrzynie zrobić. No, jest super.
W tym miejscu kończę nasze dzisiejsze spotkanie. Tak sobie tutaj siedzę przez chwilkę przy tawułce, ale za chwilkę wsadzę ją do gruntu, niech już się cieszy swoją nową miejscóweczką. No i czekam na Wasze komentarze. Domyślam się, że te temperatury ostatnich dni są zagwozdką również i dla Was. Czy wsadzać coś do gruntu, czy czekać? A może nie, może akurat mieszkacie w tej części Polski, gdzie temperatura jest bardziej stabilna. Do zobaczenia już niebawem. Pozdrawiamy serdecznie razem z Dawidem. Trzymajcie się. Na razie.